Cześć, z tej strony Damian. Widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z em, no, ze specjala. Słuchajcie, bo dzisiaj mamy już dwa tysiące subskrypcji, czyli słuchajcie, naprawdę dla mnie to jest duży próg, serio. Ale słuchajcie, mamy dwa tysiące subskrypcji, już ponad dwa tysiące w sumie. Em, dzisiaj, słuchajcie, em, pogramy sobie w Minecrafta, słuchajcie, w mapę trochę liminalną. Posłuchajcie, mapa nazywa się Dream Pools, czyli jakby, słuchajcie, takie backroomsy, tylko że basenowe, jakby takie, no, coś takiego, jakby takie nieskończone baseny, z których musimy znaleźć wyjście. No więc słuchajcie, oczywiście dajcie suba, na dwa tysiące już, słuchajcie, jest piosenka o linii Ryanair i ich pięknych, twardych lądowaniach, w sumie to nie pięknych, ale twardych lądowaniach. Startuje kanał Damiann Aviation, Aviation można w sumie napisać, na którym już, słuchajcie, jest pierwszy film. Ale słuchajcie, nie przedłużam, lecimy. Musimy znaleźć wyjście. Mamy jedzenie w razie czego, więc idziemy. Co to jest? Dobra, idziemy. O Jezu. Ja się trochę tak, wiecie, nieswojo czuję w tym. Tutaj. Tu jest jakiś korytarz, gdzie on prowadzi. Do takiego pomieszczenia, okej. Fajnie. Tam chyba nic nie ma. Nie, jest coś. Ciemno. Nie ma, nie będę tu szedł. Więc słuchajcie, zawracamy. Oczywiście musimy znaleźć wyjście, to już mówiłem, tam, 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 takie, tam, tam. Dobra, idziemy. Kolejny korytarz, może wejdźmy tu. Tu jest chyba to samo. Nie, tu jest jakieś inne. Okej. O Jezu. Jakby tam wpadł, to chyba już bym nie wyszedł. Nie, tam jest jakieś, coś, jakaś tabliczka. Idziemy tam. Haha, noob, you're stuck. No nie, utknąłem! No, no nie. Ah. No słuchajcie, wyszliśmy, już nie ma tej tabliczki, bardzo fajnie, nic nie było. Aha, fajnie. <clears throat> Dobra. <clears throat> Dobra, idziemy tutaj. To jest to samo, gdzie byliśmy na początku? Nie, to jest jakieś inne chyba. Wysokie trochę. Dobra, idziemy. O Jezu, co to jest? Co to jest? Słuchajcie.
To jest jakieś długie pomieszczenie. Jezu, strasznie tu. Się boję, że tu jakiś zaraz zombiak wyjdzie. Czekajcie, jestem. I siup. Są tu jakieś w ogóle dźwięki? Fajnie jakby było takie jakby echo, nie? Echo tego wpadania do wody, to by to już było naprawdę straszne. No, dobra. O, tam już się kończy powoli. Okej. Już się postaram jak najszybciej znaleźć to wyjście, żeby to nie trwało dwa dni. Ten specjal. Czy ja tu szedłem po to, żeby być tylko tutaj? Czy naprawdę tu nic nie ma? Naprawdę? A, i wracamy. Chyba trzeba spróbować inne wyjście. Komu się to w ogóle chciało budować? Dobra, to już jest za głośno. Mnie by się nie chciało tyle tego budować. Naprawdę. Chyba że to się renderuje losowo. Chociaż wątpię, bo to ciężko zrobić. Jakimś command blokiem czy tam czymś. Dobra, więc idziemy tu. To nie było dobre pomieszczenie. Tak, dokładnie. Więc idziemy gdzieś indziej. Nie, nie utknę tutaj. No, idziemy tutaj. I kolejne pomieszczenie. A, gdzie jeszcze nie byliśmy? Tu byliśmy, tu byliśmy. Tutaj to je, stąd weszliśmy, tutaj nie byliśmy. O. No. Tu też są dwa korytarze. A nie, to jest jakby ten. Idziemy, idziemy. Ciemno tu trochę. Aha, tutaj, tutaj, dobra. Idziemy na górę. Czym jest zjeżdżalnia? Nie, myślałam, że tam jest zjeżdżalnia. Fajnie by było. Dobra, ale mamy schodki. Mamy schodki. Idziemy. A, gdzie jest wyjście z tego czegoś? Co to jest? O Boże.
Dobra, słuchajcie, musimy, musimy obmyślić jakąś taktykę, gdzie może być wyjście. Co to jest? Czy mamy, słuchajcie, się kierować ku górze, czy na dół? Ja myślę, że raczej na dół, bo góra to... No tam raczej nie, powin- nie powinno być wyjścia. Ale na dół może. Tu jest to! To jest to samo. Nie, to nie tu. Słuchajcie, musimy gdzieś indziej pójść. To nie jest tu. Tu, tak, tutaj się idziemy. Trzeba inny korytarz wybrać. O Jezu. Siup. Już tutaj nie, to są jakieś lampy tylko. Gdzie my idziemy? Gdzie tutaj? Nie, to w drugą stronę właśnie. No. Tutaj i teraz płyniemy tam. I tu są te cztery korytarze. To my idziemy do tego, zawracamy. Tak, i wychodzimy tutaj, na miejscu startowym prawdopodobnie. I idziemy... Nie, to nie jest miejsce startowe. Nie, chyba jest. Nie, nie, gdzie my jesteśmy? Już nie mam pojęcia, ja nie wiem. Chyba tam powinniśmy iść. Tak, tu jest miejsce startowe i tam teraz. O, tak. To słuchajcie, na pewno będzie gdzieś wyjście. Co tu jest takie pokręcone te korytarze? Co to jest? Mhm, idziemy tutaj. Tu jest głęboko dość. Taki domek jakby, ma taki dach. Ach. A i słuchajcie, bardzo słuchajcie, chciałbym wam podziękować za em, jakby film, który ostatnio wrzuciłem, konkretnie short. Bo słuchajcie, on ma praktycznie sto tysięcy wyświetleń, więc słuchajcie, to jest mój rekord, bardzo wam gratuluję. Em, Znaczy, gratuluję, co ja gadam? Znaczy w sumie też, ale dziękuję wam bardzo za tyle wyświetleń. To już wiem, słuchajcie, jakie, jakich więcej mam shortsów robić. I słuchajcie, właśnie dzięki temu filmowi dobiliśmy dwa tysiące subów. Tu są jeszcze jakieś korytarze, no przecież to nie ma końca. Co tu jest?
Co? Co to jest? Dobra, tu jest takie coś. Szukamy wyjścia stąd. To są jakieś labirynty. Cokolwiek to jest. Tutaj nie wiem. To są jakieś labirynty. Tam jest wyjście chyba. Nie, no tu też jest jakiś labirynt wielki jeden. Co to jest? Przecież w tamtą stronę powinniśmy chyba się kierować. Tam też coś jest, jakieś wyjście. Tu jest lampa. Tu jest coś, a to jest chyba to. Nie, tu są jakieś... Co to jest? Tu jest to samo. Tu też jest to samo. O Boże, co to jest? Tu jest... Tam jest coś. Nie, to jest pewnie to samo. Hmm. Tu jest koniec. Gdzie ja jestem? Ja chcę stąd wyjść. Dobra, słuchajcie, musimy znaleźć jakieś wyjście. W sumie to przez cały czas robimy, ale... No gdzie to wyjście? Tu jest jakieś światełko, to coś powinno być. Tu jest jakby tak jaśniej. Tu jest wyjście. Tak! Tak! Dobrze, dziękuję. Już tu nie wchodzę. Idź się stąd. Labirynty głupie. Dobra, tu jest. Co tu jest? O kur... co to jest? Jest jakiś tunel na dół? Nie, takie coś po prostu. Dobra, idziemy tamtędy. Oh. Chyba musimy zrobić specjal na dwa tysiące subów part dwa. Chyba że to skończymy teraz. Są jakieś lampy. Tu są lampy, tu są lampy. Schody jakieś. Nareszcie jakieś schody. Hmm. Chyba tutaj, no. Nie ma innego wyjścia.
Czemu tak się wolno idzie? Tu jest jakieś pomieszczenie duże. Jest woda. Okej. Tu spróbujmy iść. Co to jest? Jak jakieś ścieki wygląda. O Jezu. No po prostu musimy znaleźć wyjście. Ech, to są bardzo dziwne pomieszczenia. Aby już by łatwiej było w backroomsach. Tutaj. Okej. No to jest to samo pomieszczenie co wcześniej. Tutaj jest ten korytarz główny. No to jest to samo! No nie, no gdzie to jest? Czekajcie. Ech. To jest coś takiego. Okej. A musimy mieć bardziej mapę lokalizującą. Wcześniej to jest location map. Map. Może empty map. Empty map. Stwórz mapę. Czekajcie, co to jest? Dobra, ja się nie rozczytam z żadnych map. Dobra, słuchajcie, ja, ja, ja się poddaję. Ja się poddaję. Tu wszystko się łączy w jedną całość. Tutaj można wyjść. Pokaż, gdzie ja jestem. O Boże. Co to jest? Ja tu byłem. Ja tu przez to wszystko... Gdzie są te labirynty? Tu chyba są. O Boże. O Jezus. Jezu. Tu jest koniec. No to gdzie jest wyjście? Pokażcie, gdzie jest wyjście. Gdzieś wyjście musi być. Co to jest? Pokażcie mi wyjście. Gdzie jest wyjście z tego? Co to? I didn't actually use this. Co?
To jest jakieś czarne pomieszczenie. Ale gdzie jest wyjście? Pokażcie mi, gdzie jest wyjście. Tu gdzieś chyba powinno być. Jest jakaś taka podłoga. Aha, że tutaj też są. Okej. No ale to gdzie jest wyjście w takim razie? Pokażcie mi wyjście, Boże! Gdzie się wychodzi z tego czegoś? Tu jest jakiś, nie wiem nawet co. Okej, nie wiem co to. Mhm. Ciekawe, ile ktoś to budował. Hmm, nie wiem. Może rok, może dwa. Dobra, ale gdzieś musi być wyjście. To nie może być takie nieskończone. No gdzieś musi być. Dobra, słuchajcie, oficjalnie nie ma wyjścia z pool roomsów, nie udało nam się, bo nie da się w ogóle tego zrobić. Ja się z wami żegnam, na dzisiaj to tyle. Teraz słuchajcie, lecimy po pięć tysięcy subskrypcji. Wiem, że to może być dla was ciężkie, ale damy radę. Potem do dziesięciu tysięcy, potem do i tak dalej. Aż słuchajcie, do, do stu tysięcy, gdzie będziemy mieli pierwszy przycisk YouTube'a. Yo! Więc słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć!